Kochani rodzice, mówią, że prawdziwa miłość jest tylko w filmie. Jeśli tak, to na zawsze chcemy pozostać aktorami. Nasz sukces nigdy by nie zaowocował, gdyby nie parę osób, które włożyło serce i trud w nasze wychowanie. To nasze rodziny.
Papież Jan Paweł II mówił: życie uczy nas, że miłość, miłość małżeńska jest zawsze szczególną próbą całego życia. Nie wtedy jest wielka i prawdziwa, kiedy zdaje się łatwa i przyjemna. Wtedy, gdy potwierdza się w próbach życia. Bardzo ubogie pojęcie o ludzkiej i małżeńskiej miłości miałby ten, kto by myślał, że gdy nadchodzi czas próby, kończy się miłość i radość. To właśnie wtedy uczucia ludzkie ukazują swoją trwałość. To właśnie wtedy umacnia się oddanie i czułość, bo prawdziwa miłość nie myśli o sobie, lecz o tym, jak przyczynić się do dobra ukochanej osoby. Jej największą radością jest szczęście tych, których kocha.
Kochani rodzice, dzisiaj w tym szczególnym dla nas dniu chcielibyśmy Wam za wszystko bardzo podziękować. Choć żadne słowa nie oddadzą tego, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za Waszą rodzicielską miłość i troskę.
Dziękujemy za trud, jaki włożyliście w nasze wychowanie, że zaszczepiliście w nas odpowiednie wartości, dzięki którym staliśmy się wartościowymi ludźmi.
Gdy sięgamy pamięcią wstecz do okresu naszego dzieciństwa, przed oczami rysują się cudowne dni spędzone wspólnie z Wami. Bo dbaliście o to, byśmy nie musieli dorastać zbyt szybko, by nasze dzieciństwo było szczęśliwe i beztroskie.
Mamo, choć nie macie tu ze mną fizycznie, wiem, że duchem jesteś zawsze obok i nigdy mnie nie opuszczasz. W tym szczególnym dniu chciałabym Ci podziękować za Twoją życiową ambicję i upór w dążeniu do celu. To Ty zawsze kazałaś nam mierzyć wysoko oraz więcej wymagać od siebie. To dzięki tak wypracowanej postawie zdobyłam wyższe wykształcenie.
Mamo, jesteś dla mnie wzorem do naśladowania i uosobieniem bezinteresownej miłości. I choć życie czasem mnie zawiodło, ty nie zawiodłaś mnie nigdy. W każdym momencie mojego życia mogłem liczyć na twą matczyną, pomocną dłoń.
Tato, dziękuję Ci za to, że pokazałeś mi w praktyce, co oznaczają słowa przysięgi małżeńskiej. W zdrowiu i chorobie, aż śmierć nas nie opuści. Jesteś moim bohaterem. Nigdy nie zapomnę tego, z jakim oddaniem i sercem dbałeś o mamę, gdy zachorowała.
Tato, potrafisz pobudzić mnie do działania we właściwym kierunku. Dziękuję ci za twoją pracowitość i konsekwentne dążenie do celu. To dzięki temu nigdy niczego mi nie zabrakło.
Mamo i tato, dziękuję Wam za wychowanie mnie w wierze katolickiej oraz uwielbienie Pana Boga w naszej rodzinie. Za to, że pobraliście się z miłości, dzięki której urodziłam się i dorastałam w kochającym, ciepłym domu. Dziękuję za wakacyjne rodzinne wyjazdy, które przywołują wiele wspaniałych wspomnień. Za moje rodzeństwo, które było, jest i zawsze będzie dla mnie powodem do dumy. Za to, że pomogliście mi rozwijać moją pasję, zapisując mnie do szkoły baletowej, dzięki której spełniłam swoje taneczne marzenie.
Mamo i tato, dziękuję wam za okazane wsparcie bez względu na okoliczności. Gdy życie rzucało mi kłody pod nogi, wytrzymaliście mnie, abym nie upadł. Za dostatek, który miałem w domu, dzięki waszej ciężkiej pracy. Za okazaną miłość i naukę przekazywania jej własnym dzieciom. Kocham was.
Drodzy teściowie, dziękuję Wam za Mariusza. Jest to osoba, z którą wszystko mogę, ale bez której nie mogę nic.
Drogi teściu, dziękuję, że oddajesz mi piękną, mądrą i ukształtowaną osobę, swoją ukochaną córeczkę. Dziękuję za trud i pracę, jaką wykonaliście wraz z żoną, wychowując Anię.